Okay, for insiders now, there's four main reasons why people struggle, and now inflation and deflation.
A teraz, insiderzy, powiedzmy o czterech powodach problemów finansowych.
Forgive me explain why deflation is such a problem today, because back in 1971, Nixon took us off the gold standard, and that allowed us to print money.
Najpierw inflacja i deflacja. Deflacja stanowi dziś tak wielki problem, bo w 1971 roku Nixon zniósł w Stanach parytet złota. Zaczęto swobodnie drukować pieniądze.
So then by the 1980s, the first bailouts were only $1 million.
Pierwsze subsydia dla firm w latach 80. liczono w milionach.
Then by the late 90s,
Później, na przełomie lat 80. i 90. pomoc finansową dla systemu bankowego liczono już w miliardach dolarów, a dziś już w bilionach.
late 80s, early 90s, the bailouts for the banks were in billions, and today they're in trillions. So when they changed the rules of money, the whole economy expanded upon this mountain of debt.
Kiedy zmieniły się zasady, gospodarka zaczęła pęcznieć dzięki rosnącemu zadłużeniu.
And it was trillions of dollars.
To były biliony dolarów.
And then when they couldn't pay the debt anymore, the thing started to collapse.
Kiedy tych długów nie dało się już spłacać, system zaczął się rozpadać.
So right now, the Federal Reserve and Bernanke and Obama and Geithner and those guys, they're terrified of deflation is much more devastating than inflation.
Dziś zarząd Rezerwy Federalnej, czyli panowie Bernanke, Obama i tak dalej, są przerażeni wizją deflacji, bo deflacja jest o wiele bardziej niszcząca niż inflacja.
And what's happening today in the economy is they're printing trillions of dollars trying to reinflate bubble that's collapsing.
W naszej gospodarce drukuje się dziś biliony dolarów, żeby napompować z powrotem tę bańkę, która pękła.
So there's people right now fighting deflation.
Ludzie walczą dziś z deflacją, bo ona spowodowałaby, że nagle twój dom byłby wart o wiele mniej, albo samochód, który kupiłeś za 100 tysięcy, nagle byłby wart 50 tysięcy.
Deflation will show up when your house value is going down, or that that Porsche you bought for 120,000 is only worth 50,000 now. That's called deflation.
To jest właśnie deflacja.
And people just don't have any money, so they try to hang on to their dollars, so prices keep dropping.
Ludzie trzymają się swoich dolarów, nie wydają ich i ceny spadają.
So what they're trying to do is inflate the economy.
Rząd chce więc napompować gospodarkę.
Now, the more they try and inflate the economy, the way they do that is by printing more money and increasing taxes.
Robi to, pompując w nią kolejne dolary, których drukuje coraz więcej i zwiększając podatki.
So as you know, California, the state of California is in big trouble.
Stan Kalifornia ma teraz ogromne kłopoty.
I think 46 out of 50 United States today are in trouble financially.
46 stanów w Ameryce ma obecnie kłopoty finansowe.
So their taxes and this will cause prices to come back up.
Nakładają podatki, co ma sprawić, że ceny wzrosną, bo ludzie będą te podatki przerzucać jeden na drugiego.
They'll start taxing them. So inflation is not just debt, it's also taxes coming in.
Inflacja to nie tylko zadłużenie, dochodzą do tego jeszcze podatki, a przyczyną jest zbyt wielkie zadłużenie w całej gospodarce.
It's caused by lots of debt in the economy. So what happens to the average person, it shows up in gas prices going up, number one, then food prices, and generally cost of living things go up.
Przeciętna osoba widzi, jak rosną ceny paliw, następnie żywności i generalnie koszty życia.
What's going to happen in the near future, my prediction is because as oil gets more expensive, oil produces fertilizer, and then fertilizer gets more expensive, it makes food more expensive.
Przewiduję, że w najbliższej przyszłości, przez to, że ropa jest coraz droższa, drożeją także nawozy, które się z niej wytwarza, a skoro drożeją nawozy, to podrożeje także żywność.
And then as food gets more expensive, then people get hungry, and it goes into famine.
Kiedy drożeje żywność, pojawia się głód, a dalej rewolucja.
And then when you have famine, you have rioting, which is the good news.
I to jest dobra wiadomość.
But I'm <laughs> just saying, this whole thing is a major, major, economic battle right now.
Nie, chcę tylko powiedzieć, że toczy się obecnie naprawdę wielka bitwa gospodarcza.
So very simply, the way I use inflation to my advantage,
Jak ja czerpię korzyści z inflacji?
is I very simply buy commodities.
Po prostu kupuję towary. Z towarów najbardziej interesuje mnie ropa.
Commodities, number one commodity I own is oil. So every month,
A więc co miesiąc dostaję przelew z moich spółek naftowych.
they send an oil check to me. As I'm talking right now, this is the end of June 2009.
Wiercę teraz kolejny szyb naftowy w Luizjanie.
I'm drilling another oil well in Louisiana.
Jesteśmy 1400 metrów od złoża.
We're about 5,000 feet away from the strike.
Co miesiąc do mojej kieszeni wpływa więcej pieniędzy i jest to dochód zwolniony, że to tak ujmę, z podatku.
Every month, more money comes into my pocket, and this is tax assisted, should I say, income, because they give me a tax break because my poor oil well is going empty.
Dostaję wakacje podatkowe, bo mój biedny szyb naftowy wysycha.
So it's called a vacation allowance. So let's say I get $10,000 and they give me a tax break.
To się nazywa ulga zubożeniowa. Powiedzmy, że dostaję 10 tysięcy dolarów, a państwo daje mi na to ulgę podatkową.
Now I also have gold, silver,
Mam także złoto, srebro
and copper.
i miedź.
I have a copper mine.
Buduję teraz kopalnię miedzi.
So these are the things I look at, and
Takimi sprawami się interesuję.
if oil hits $140 per barrel again, I'll go back to church and say, thank you, God.
Jeśli cena ropy dojdzie znów do 140 dolarów, pójdę do kościoła i powiem dzięki ci Boże.
It's wonderful. Now, unfortunately, it kills everybody else.
To wspaniale, choć oczywiście źle dla wszystkich innych.
So that's just my example of for most people, they're trying to save money they have to tax earned They're trying to save for their retirement, that'll come out as earned income also.
Widzicie, większość ludzi próbuje odkładać pieniądze, od których muszą oni zapłacić podatek. Odkładają na emeryturę, a to także będzie traktowane jako dochód i opodatkowane. Znowu ich oskubią.
You're getting screwed, just screwed.
Jeśli martwi cię widmo inflacji w gospodarce,
So in today's economy, if you're concerned about inflation, for the average person, I think the best investment today is silver.
to myślę, że najlepszą inwestycją dla każdej przeciętnej osoby jest dziś srebro.
You can buy, I think silver today is around $15 an ounce.
Srebro kosztuje teraz jakieś 15 dolarów za uncję.
And the beauty of silver is industrial commodity is also precious metal.
Jest to surowiec przemysłowy, a jednocześnie metal szlachetny używany w każdym telefonie komórkowym, komputerze, włącznikach itd.
It's used in every cell phone, computer, light switch, Silver is a really good buy at 15 bucks.
Srebro jest w dobrej cenie.
Today, as I'm speaking, gold is around 900.
W tym momencie cena złota przekroczyła 1100 dolarów, jest nieco za wysoka, ale myślę, że to jest największy śpioch w obecnych czasach.
But I think this one is really the super gold right now. And today there is more gold than silver in the world.
Dziś na świecie jest więcej złota i srebra.
Silver is depleting, gold's increasing.
Srebro się wyczerpuje, złota przybywa.
So if you want to take advantage of potential of inflation, we all know it's coming, just don't know when.
Jeśli chcesz wykorzystać ten potencjał inflacji, wszyscy wiemy, że ona nadejdzie, nie wiemy tylko kiedy.
I think it's silver.
Myślę, że najlepsze będzie srebro.
So anyway, that is how I use this word here,
Właśnie w ten sposób wykorzystuję to coś, inflację, by się bogacić.
inflation, to make me richer. But it's really not inflation that's making me richer.
Ale tak naprawdę to nie inflacja czyni mnie bogatszym, tylko dewaluacja dolara.
It's the devaluation of the dollar that's making me richer. The dollar is going down in value.
Dolar traci na wartości, więc oszczędzających znowu się oskubie,
So savers because the purchasing power of the dollar is going down, and all currencies go.
ponieważ siła nabywcza dolara spada i wszystkich pozostałych walut świata też.
So basically, inflation is really a counterpart to devaluation.
Inflacja jest więc odpowiednikiem dewaluacji. I dopóki rządy będą drukować pieniądze, by zapłacić swoje rachunki, prawdopodobnie wciąż będziemy mieli inflację.
And as long as the governments are printing money to pay their bills, there'll probably be inflation. Thank you very much.
Dziękuję.